arhn.eu.
Jest 23 kwietnia, to oznacza, że na Wii U pojawiła się druga część pakietu DLC do gry Mario Kart 8. Jego pierwszą część testowaliśmy w listopadzie i byliśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni stosunkiem ceny do całej masy zawartości, jaką oferował pakiet. Z przyjemnością ogłaszamy, że druga połowa zestawu jest równie dobra, a może nawet lepsza, a w dodatku nawet gracze, którzy DLC kupić nie chcą, również powinni słuchać uważnie, gdyż wraz z aktualizacją Mario Kart 8 otrzymało dość znaczącą łatkę, dodającą do gry nową, szaloną klasę prędkości wyścigów. Ale po kolei. Tematem przewodnim drugiej paczki DLC jest gra Animal Crossing, której sam nie jestem zbyt wielkim fanem. W jej skład wchodzi trzech nowych kierowców, mieszkaniec i Izabela z AC oraz Dry Bowser z Mario, 4 nowe wozy oraz, to co najważniejsze, aż 8 nowych tras podzielonych na dwa puchary. Pierwszy puchar, Crossing Cup, to moim zdaniem ta słabsza część paczki. Jak w przypadku poprzedniego DLC, dwie pierwsze trasy to remake'i torów ze starszych gier, pozostałe to pozycje zupełnie nowe. Niestety wydaje mi się, że dobór poziomów do zremasterowania był dość słaby. Pierwszym remasterem jest Baby Park z GameCube'a, który jest chyba najmniejszą trasą w całej grze. To prosty, wydłużony pączek w stylu toru NASCAR, który pokonuje się w około 10 sekund. Ponieważ tor jest krótki, gra każe wykonywać nam 7 okrążeń w miejscu standardowych 3. Szkoda tylko, że tor jest płaski i wieje nudą, a przez swoje rozmiary ciągle mijamy się z kierowcami, którzy robią inne okrążenia niż my, przez to ciężko momentami ustalić, czy kogoś wyprzedzamy, czy po prostu ktoś ma w stosunku do nas aż dwa kółka straty. Słaby projekt trasy ratować próbuje trochę szalona oprawa wesołego miasteczka i fajna muzyka, która przyspiesza z każdym okrążeniem, ale nie jest to chyba tor, do którego będę zbyt często wracał. Dużo fajniejszym jest poziom drugi, remake Cheeseland z Game Boya Advance. Ten jest w zasadzie przeciwieństwem Baby Parku, to długa, całkiem miła trasa zrobiona ze szwajcarskiego sera stylizowanego na pustynię, ale gdzie Baby Park cieszyło oko kolorową, bogatą oprawą, tak tu teren po prostu wieje nudą. Gdzieniegdzie porozstawieni są widzowie czy pojedyncze chomp-chompy, ale prócz tego jakoś tak tu pustawo. Całkowicie rekompensują to za to plansze nowe. Wild Woods jest trasą po prostu fenomenalną. To kraina, w której żyją sobie szajgaje i która toczy się dzięki platformom antygrawitacyjnym wzdłuż drzew, wewnątrz pniaków, a nawet na pokrytym liśćmi bajorku. Trasa ta nie tylko zaprojektowana jest w bardzo pomysłowy, typowy dla Mario Kart 8 wijący się sposób, ale zawiera jeden z najładniejszych projektów lokacji, pełny koloru, małych szczególików, wiosek pełnych toadów i zwisających z lin Shy Guyów. Pięknie to wygląda i stanowi wielki kontrast względem bardzo nijakiego pustynnego poprzednika.
Trend zwyżkowy kontynuuje ostatnia trasa pucharu, tytułowy Animal Crossing. Mimo iż nie jestem fanem gry, przyznać należy, że zarówno oprawa, jak i sama trasa robią wrażenie. Animal Crossing przypomina mi troszkę mieszankę między zeldową mapą z pierwszego DLC, a płytową planszą Moo Moo Meadows. Jest to szeroka i dość prosta trasa, przepleciona drzewkami, które należy wymijać, czy wyskakującymi z ziemi krecikami. Ogółem jest fajną odskocznią po szalonym projekcie poprzedniczki, zachowując jednocześnie estetykę crossingu. Podczas gdy Puchar Crossing to taki mieszaniec dobrych i słabszych torów, drugi zestaw tras, czyli Puchar Bell, to sama śmietanka naprawdę niesamowitych tras. Wszystkie cztery bardzo mi się podobały. Pierwsze dwie trasy to znów remastery starszych poziomów. Pierwsza to bardzo atmosferyczna neonowa trasa Koopa City z Mario Kart 7. Ten deszczowy poziom wije się niczym tor wyrwany żywcem z Wipeouta, a efekty deszczu na ekranie to miły, choć tylko kosmetyczny dodatek. Dzięki połyskującym w neonach kałużom jest to również jedna z ładniejszych map w grze. Tor drugi to fenomenalny i wymagający dużo skupienia Ribbon Road z GBA. Ta inspirowana pokojem dziecięcym trasa przywodzi mi na myśl świetne Micro Machines i Revolta. Nie dość, że toczy się na pierwszej klasy tle wymodelowanym na pokój młodego fana Nintendo, to i sama wijąca się i falująca na wietrze trasa sprawia sporo satysfakcji i bardzo przyjemnie waży poziom trudności z frajdą. Potrzeba sporo skupienia, by driftując nie wypaść z toru, ale jednocześnie jest na tyle szeroki, że bez większych problemów da tu sobie radę nawet początkujący gracz. Tor trzeci to kolejna nowość, bardzo pomysłowy Super Bell Subway toczący się w metrze. Choć podobny do istniejących plansz w supermarkecie czy na lotnisku, ten idzie o krok dalej, rozwidlając się wielokrotnie, pozwalając graczom jeździć na torach, wymijając pociągi, nad torami, a nawet obok nich. Jest to trasa, która wymaga chyba największej ilości poznawania, bo wiele alternatywnych ścieżek oznacza jednocześnie, że każdy grający będzie musiał odkryć na własną rękę swoją prywatną, optymalną drogę. Trasa ostatnia to mój zdecydowany faworyt tego zestawu, Big Blue z F-Zero, będący długą serpentyną w stylu Rainbow Road. Naszym celem nie jest przejechanie wszystkich okrążeń, a dotarcie w jednym kawałku od startu do finiszu, poruszając się przy tym po przyspieszających taśmach i unikając wypadnięcia z toru, o co nie jest tu zbyt trudno. Mapa ta daje niesamowite poczucie pędu, akompaniowana jest fantastyczną muzyką i jej jedyną wadą jest w zasadzie chyba fakt, że jest dość trudna, więc w pełni docenią ją głównie zaawansowani gracze. Jak wspomniałem na początku materiału, nawet gracze, którzy nie planują zakupu DLC do Mario Kart, i tak mają powód do powrotu do tego tytułu dzięki nowej aktualizacji 4.0, która dodaje do gry obsługę nowej klasy prędkości kartów 200 cc.
Miałem co prawda nadzieję, że tryb ten otworzy nową serię pucharów obok istniejących 50, setki i 150, ale nic z tego. Opcję 200 cc wybrać możemy wyłącznie w trybie wyścigu niestandardowego. 200 cc drastycznie zwiększa poziom trudności gry, ale daje też pojazdom niesamowitego kopa. Wspomniana przed chwilą plansza Big Blue przefruwa momentami tak szybko, że mój biedny stareńki mózg nie nadążał z reagowaniem, ale jest to doznanie, którego zdecydowanie warto spróbować. Poczucie prędkości jest niesamowite, nawet jeśli połowę trasy spędzimy na poboczu, próbując wrócić na tor. Wracając jednak do głównego tematu, druga paczka DLC do Mario Kart 8 to genialny, warty każdej złotówki zakup, który ucieszy każdego fana tej serii. Za jedyne 32 zł powiększymy grę o aż 8 naprawdę solidnych tras, nie licząc nawet bonusów kosmetycznych takich jak nowe postaci czy wozy. Zdecydowanie najlepszym zakupem jest jednak zestaw pierwszej i drugiej paczki, które za jedyne 48 zł odblokują zawartość obu pakietów, to jest aż 16 nowych torów, 6 postaci i 8 pojazdów. Taka oferta zawstydza zdecydowanie konkurencję sprzedającą za grube pieniądze bzdurne skórki czy żetony. Polecam z całego serca wszystkim fanom ścigałek z Marianem.